Zwykły spacer? Nie, to moja niezwykła praca. Kiedy główkuję, to na wielu polach. A w wolnej chwili <laughs> lubię wyskoczyć na miasto! Skąd u mnie tyle energii? Mam Vigor Plus, zestaw witamin z żeńszeniem i guaraną. Lepsza koncentracja dla umysłu i więcej energii dla ciała. Vigor Plus, bo lubię żyć bardziej.
Drogi kliencie, w Neonet mamy hit cenowy.
Telewizor LCD Toshiba 37 cali, kontrast 14 tysięcy do 1, z dwoma złączami HDMI. Teraz tylko 1599 zł.
Bo u nas najdroższy jest klient.
Za doładowanie konta moglibyśmy dać bobra, który zna 1000 bitów. Ale pomyśleliśmy, że lepsze będzie 1000 SMS-ów do wszystkich sieci. 36 i 6.
O nie, ma padać? Taka szaruga za oknem. Sama zobacz.
I wszystko jasne. Masz szare firanki.
A ja je płukałam, wybielałam, krochmaliłam.
Niepotrzebnie. Jest lepszy sposób. Oto Vanish, płyn do firanek, który dodajesz do płukania.
Vanish bezpiecznie wybiela, zachowując biel firanek na dłużej.
I jak?
Są śnieżno-białe i wspaniale się układają. Zapowiada się śliczny dzień.
Vanish, płyn do firanek.
A żeby mieć jeszcze lepszy efekt, wypróbuj nowy Vanish proszek do prania firanek.
Nazwisko.
Ja nic nie wiem.
Nazwisko!
Jestem na urlopie.
Gdzie tu w piwnicy nazwisko?
Dyciak.
07 odbiór.
724, zgłaszam się.
Sytuacja jest następująca. W Playfresh na kartę masz SMS-y za darmo i połączenia za 29 groszy do wszystkich sieci oraz kartę aktywną rok po każdym doładowaniu. Zdziwiony, że mówi to porucznik Borewicz? A mnie dziwi, że jeszcze nie masz Playfresh. Świeża oferta na kartę. Wreszcie.
Hit na sobotę. Ich celem była walka za mocarstwo. Ich siłą wiara w zwycięstwo. Ich przeznaczeniem śmierć i zapomnienie.
Я иду навстречу солнцу, я дышу порывом ветра. В голове одни вопросы и ни
Prawdziwa historia radzieckiej inwazji w Afganistanie.
Изменилось, разделилось до и после. Я ловлю себя на мысли, кто я без тебя?
Wojna odarta z kultu. Ludzie uwięzieni w wojskowym systemie. Misja skazana na klęskę. Wielki kinowy przebój Fiodora Bondarczuka Dziewiąta Kompania. Jutro o 20:50. Tylko w Jedynce.
Długo oczekiwany konkurs Tylko Kasa już na antenie Telewizji Polskiej. Rozpoczęło się wielkie rozdawanie kart z gotówką. Chcesz stać się właścicielem karty płatniczej z pokaźnym wkładem? Wyślij SMS o treści tak pod numer 7354 lub nie pod numer 7354, jeśli nie jesteś zainteresowany konkursem. Uwaga, liczy się czas. Jeśli chcesz dostać jedną z kart, już teraz wyślij tak pod numer 7354. Możesz otrzymać kartę wartości od 50 do 1500 zł. Pamiętaj, liczy się czas. Od tego zależy, jakiej wartości kartę otrzymasz na początku. Jej końcowa wartość zależy wyłącznie od ciebie. Potrzebujesz pieniędzy? Wyślij tak pod 7354. Jeśli ich nie potrzebujesz, wyślij nie pod 7354. Już zaczęliśmy rozdawanie kart płatniczych wartości od 50 do 1500 zł. Najszybsi mają największe szanse. Upominkiem nagrodzimy wszystkich.
Bank Zachodni WBK ma już ponad 500 placówek. To może zaskoczyć. Jesteśmy jednym z trzech największych banków w Polsce. Sprawdź nas.
Spójrzcie, czarny wyblakł, a paski zszarzały.
Odkryj nowy sposób na pranie z Woolite Mix Dark, który pierze i chroni. Nawet po 20 praniach czarne pozostaje czarne, a po zabarwieniu wody jasne kolory nie zszarzeją. Nowy Woolite Mix Dark. Nie ryzykuj, zaufaj Woolite. Uwaga! Na wiosnę ta butelka rośnie. Tylko teraz dajemy Ci jeszcze więcej. Do każdej dużej butelki Woolite dodajemy aż litr płynu gratis. Szukaj promocji w sklepach.
Kiedy dopadnie cię wyjątkowo ostry ból gardła,
Sięgnij po Strepsils Intensive. Tylko Strepsils Intensive zawiera unikalny składnik flurbiprofen, który szybko usuwa ból gardła i na długo likwiduje stan zapalny, byś mógł znów cieszyć się życiem. Strepsils Intensive. W praktyce nic nie działa dłużej. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Czujesz się jak więzień we własnej toalecie? Teraz jest łatwiejszy sposób. Wypróbuj nowy rewolucyjny aktywny proszek Bref Tornado.
Czyści za ciebie. Wsyp proszek do toalety. Aktywna piana wypełni muszlę, usuwając kamień oraz brud powyżej i poniżej poziomu linii wody. Higieniczna czystość i natychmiastowy połysk już po pierwszym spłukaniu.
I to bez większego wysiłku.
Bref daje poczucie komfortu i bezpieczeństwa. Nowość. Aktywny proszek Bref Tornado. Czyści za ciebie.
Standing on your two feet, baby. Tell me what do you need? Oh, it's time to show and prove, make no move.
Każdego dnia miliony ludzi na całym świecie spełniają marzenia i realizują życiowe plany, mówiąc tak lepszej przyszłości. Przekazy pieniężne Western Union. Ponad 4600 placówek w Polsce.
Odkryłam coś nowego. Szkoda, że nie możesz tego poczuć. Nowy bulion winiary łączy intensywny drobiowy smak z aromatem ziela angielskiego i liści laurowych. Musisz sama spróbować.
Nowość Winiary. Bulion drobiowy z liściem laurowym i zielem angielskim.
Cokolwiek wybierzesz, masz 6% taniej. W sklepach budowlanych i z wyposażeniem wnętrz. A o gustach nie dyskutujemy. Gustujemy w zniżkach. Karta Furora. Lukas Bank. Tak powinno być w każdym banku.
Wiadomość w Gazecie Wyborczej. Szóstoklasisto. Jutro drukujemy próbny sprawdzian po podstawówce. Prawdziwy napiszesz już za tydzień. Sprawdź, czego się jeszcze musisz douczyć. Sprawdzian szóstoklasisty. Jutro w Gazecie Wyborczej.
Tankujesz na stacji Lotos doskonałej jakości paliwo i wybierasz markowe nagrody. Tankując paliwo Dynamic, zbliżasz się do nagród z podwójną prędkością. Program premiowy Nawigator. Nagrody szybko i od ręki.
Słoneczny kolor pełen złotych refleksów. To pewne, podkreśla moje piękno, więc zakochałam się w Glossy Chocolates Casting Creme Gloss. Przepyszne złote refleksy, pełne blasku, piękny wygląd gwarantowany, bez amoniaku. Casting Creme Gloss L'Oréal Paris. Czekolada, pralina karmel, kolory, na które czekałyśmy.
Cześć! O, rękawiczka!
Zmywanie niszczy moją skórę i paznokcie.
Nigdy więcej dzięki nowemu purowi dłonie i paznokcie plus kalcium.
Bezwzględny dla tłuszczu, ale łagodny dla dłoni i paznokci. Zapomnij o rękawiczkach z nowym purem dłonie i paznokcie plus kalcium.
Będzie pan zadowolony. Małżonka będzie zadowolona, wszyscy będą zadowoleni.
Najnowsza komedia Olafa Lubaszenko, Złoty Środek.
Previously.